Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich Jezus, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie podszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, posłali po całej tamtejszej okolicy i znieśli do niego wszystkich chorych, prosząc, żeby ci przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć, a wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiaj Ewangelię, która pokazuje, jak ważne jest, żebyśmy mieli wielkie pragnienia oraz jak ważne jest doświadczenie uczestniczenia w cudach, które Pan Jezus czyni. Najpierw ewangelista Mateusz pokazuje, jak łódź z apostołami już była daleko od brzegu, jak były fale przeciwne, jak było trudno i wskazując na to, że samo dojście Pana Jezusa do tej łodzi było prawie że niemożliwe. I Pan Jezus tym wszystkim idzie po wodzie do apostołów. Ten cud niesamowity dla wszystkich, i dla apostołów, i dla Jezusa, dla całej tej okoliczności, spowodował duże zamieszanie, że apostołowie, widząc ten konkretny cud, zlękli się.
Wcześniej widzieli wiele innych cudów. Widzieli, jak uzdrawiał, jak uwalniał, jak wypędzał złe duchy. Widzieli cuda, które też były niemożliwe, ale tego rodzaju cudu nie widzieli wcześniej, więc się zlękli. A wtedy Pan Jezus jest tym, który mówi do apostołów: odwagi, nie bójcie się, ja jestem. To jest wołanie Boże w obliczu cudów, które się dzieją, odwagi, miejcie wiarę. Odwagi, ja jestem. Cuda powodują, że zaczynamy się bać. Cuda powodują, że zadajemy sobie pytania, jak to możliwe. Przerasta mnie to, co widzę. Różne cuda, i fizyczne, i duchowe, i co do pojednań, i co do nawrócenia życia. Każdy z cudów ma jakieś konsekwencje później. Więc Pan Jezus jest tym, który do apostołów w momencie, kiedy zaczynają doświadczać cudowności, mówi: odwagi, ja jestem. I co to powoduje u apostołów? U większości nic. U większości to nic nie robi. Po prostu są słowa Jezusa. Ale jeden z nich budzi w sobie wiarę. Święty Piotr. Albo ma odwagę wypowiedzieć: to ja tak samo jak Ty, Panie Jezu, też chcę. Czy doświadczenie cudu może nas zamykać? Może sprawiać, że będziemy siedzieć jeszcze bardziej na miejscu, jeszcze bardziej wciśnięci w nasze siedzisko, a może powodować, że serce zaczyna rosnąć w taki sposób, że ja też pragnę, ja też chcę. I tą osobą jest Piotr. W tym momencie, kiedy idąc za słowami Jezusa, jeszcze więcej będziecie czynić, jeszcze większe rzeczy uczynicie. Jego serce cały chce wyjść z łodzi i też chodzić po wodzie. Jeśli to Ty jesteś, jeśli mamy się nie bać, bo to Ty jesteś, to chcę tak samo jak Ty. Każ mi wyjść, na Twoje słowo wyjdę z łodzi i chcę też chodzić po wodzie. To doświadczenie Piotra, budzenie wielkich pragnień jest nam niesłychanie potrzebne, bo Jezus na to bez wahania odpowiada: przyjdź. On chce, żebyśmy mieli takie serce. Serca wielkich pragnień. Za pragnieniami idą później Robimy kolejny krok, żeby wyjść z łodzi, żeby uczestniczyć w cudzie. W momencie, kiedy się nie pojawiają pragnienia, nie robimy tego kroku wyjścia. Brakuje tego zaufania. Mówimy o zaufaniu, rozważamy o zaufaniu, siedząc bezpiecznie w miejscu, gdzie cuda się nie mogą zdarzyć. I to jest trud, do którego Bóg zaprasza, ale zaprasza w sposób wolny. Jak chcesz siedzieć w łodzi, to możesz tam siedzieć. Ale jest coś zupełnie innego w życiu duchowym, przygoda, w którą możesz wyjść. I Piotr podejmuje to, że chce i idzie. I teraz ta droga cudowna, wydawałoby się, czy chcielibyśmy, żeby to była droga, o, to teraz ktoś uczestniczy w cudownościach i jest mu pięknie i fajnie, ale tak nie jest. Droga uczestniczenia w cudach jest drogą krzyża, jest drogą ciągłego zaufania, zmagania się z falami i zmagania się z własnymi słabościami, które zaczynają dominować nad zaufaniem Panu Bogu. I to jest ten moment, kiedy Piotr tonie. Jedyny z apostołów tonie. Jedyny z apostołów przestraszył się fal. Jedyny z apostołów musiał krzyczeć: Panie, ratuj, bo ginę, wyciągać rękę. Pozostali bezpiecznie siedzieli w łodzi, patrzyli na to wszystko, oceniali Piotra, oceniali całą sytuację. I po tym doświadczeniu możemy sobie zadać pytanie, gdzie chcemy być. Czy chcemy, patrząc na to, co robi Jezus, wychodzić z łodzi, budzić pragnienia? Czy być tymi, którzy zostają i od początku do końca mogą mówić: ja wiernie siedzę, ja się nie ruszam, ja nie stwarzam problemów, ja tutaj pilnuję tej łodzi, żeby nie utonęła, żeby nie odpłynęła gdzieś. Pilnuję, żeby wszystko było dobrze. Wychodząc z niej, narażamy się na komentarze, narażamy się na to, że będziemy odrzuceni, że nie uda nam się krzyknąć: Panie, ratuj. Ale nie ma kroczenia po wodzie, nie ma uczestniczenia w cudach bez tonięcia. Takie coś nie istnieje, takich ludzi nie znam. Za każdym razem, gdy wchodzimy w jakieś zaangażowanie, gdzie działa Duch Święty z mocą, niezależnie czy to będzie wychodzenie do młodych, czy prowadzenie modlitwy o uzdrowienie, czy modlitwa o uwolnienie, czy ewangelizacja na ulicy, Cokolwiek to będzie, za każdym razem spotkamy się z tym, że tonę i muszę wołać, czy wołam, Panie, ratuj. Nie ogarniam tego, co się dzieje, to mnie przerasta. Gdzie chcemy być jako chrześcijanie? Gdzie jest nasze miejsce? Pan Jezus nie ocenia tych, co zostali w łodzi. Nie ocenia ich, po prostu tam zostali. Mają takie pragnienia i nie uczestniczyli w chodzeniu po wodzie. Pomyślmy o tym, to jest bardzo ważna Ewangelia co do w ogóle stylu życia jako chrześcijanie. Gdzie chcemy być, jak chcemy myśleć. Amen.